Witam serdecznie na kanale Strzelce i zapraszam Was dziś na czytanie miłosne na styczeń 2020. Pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, także jeżeli chcielibyście czytanie prywatne, to zapraszam do opisu pod filmem, tam jest mój mail, no i tam możecie do mnie pisać. Pamiętajcie też o łapkach w górę, o subskrypcjach i komentarzach. No i tymczasem ja już przechodzę do czytania. W tym miesiącu będzie krzyż celtycki, tak jak to wcześniej bywało. Karty proszę pokażcie, co dla strzelca na 2020 styczeń. Karty proszę pokażcie, co w miłości dla strzelca na styczeń 2020. Karty proszę pokażcie, co dla strzelca na styczeń 2020. Ogólna sytuacja. As kielichów. Co pomaga bądź przeszkadza? Szóstka buław. Co jest podstawą tej sytuacji? Paź denarów. Co odchodzi do przeszłości? Dziewiątka buław. Co macie w głowach? Czego byście chcieli? Piątka kielichów. Co przychodzi? Głupiec. Wy w tej sytuacji 8 kielichów. Wasze otoczenie, moc. Szansa bądź zagrożenie, trójka kielichów. I potencjalny wynik, królowa denarów. Pod spodem strzelce mają rycerza denarów. Mogą być znaki ziemskie istotne dla Was, bo macie tu raz, dwa i teraz trzecią kartę. Znaki ziemskie to osoby spod znaku byka, panny bądź koziorożca. Więc mogą być istotne, pojawić się dopiero w Waszym życiu lub już w nim być. Ewentualnie to Wy będziecie wykazywać tą energię. Energia rycerza denarów to taka stabilna, powolna energia dążenia do celu. No i dosięgania tego celu zazwyczaj. No ale sprawdźmy, co mamy tutaj. W przeszłości mogło być troszeczkę ciężko z pewnego powodu, ale przychodzi już do Was jakieś nowe uczucie. Dla osób, które są samotne, może się pojawić jakaś osoba. Dla osób, które są już w związkach, może być odnowienie tak jakby relacji. Dla niektórych również dzidzia może się pojawić. A podstawą sytuacji jest paź denarów, więc być może jest jakaś osoba od Was młodsza lub osoba w pracy, na przykład młodsza.
Macie asa kielichów i szóstkę buław w samym centrum czytania. Na pewno jest to pozytywne. Macie szansę na, szczególnie tutaj z tą kartą głupca, jakiś zupełnie nowy początek, który prowadzić będzie do zwycięstwa, tak? Bo szóstka buław mówi o zwycięstwie. Natomiast wychodzicie tak jakby z jakiejś ciężkiej i trudnej energii, bo wychodzicie z dziewiątki buław, a dziewiątka buław mówi o dużym właśnie zmęczeniu i przeciążeniu. No może nie poddaniu się jeszcze do końca, natomiast już jesteście tak naprawdę na skraju już wyczerpania. No i macie też piątkę kielichów w głowie. Jesteście zranieni i wy jesteście pokazani jako ósemka kielichów. Także niektóre strzelce mogły przeżyć jakieś rozstanie ostatnio, które je po prostu bardzo zraniło i teraz jeszcze nie do końca tak jakby się z tego być może wyleczyły, może to wciąż jest w głowie. Natomiast w waszą stronę idzie na pewno jakiś nowy początek. Mamy tu też osobę spod znaku lwa. Możliwą mamy kartę mocy, no ale karta mocy mówi też o osobie właśnie bardzo takiej seksownej, przystojny facet, fajna babka, która może się pojawić w waszym życiu lub już w nim jest. Natomiast dużo jest takiej seksualności w waszym życiu. Być może znajdziecie taką osobę, która was bardzo będzie pociągała, będzie też bardzo energiczna, będzie dużo działania ze strony tej osoby i z waszej strony również będzie jak najbardziej działanie. Tutaj mamy dużo działania już przy głupcu tak naprawdę, czyli wychodzenie z inicjatywą i pójście w nową drogę, zaczęcie czegoś nowego. Tutaj coś zostawiacie za sobą, pewne rzeczy za sobą zostawiacie i ruszacie do przodu w świeżość, jakąś taką nową energię. Tutaj as kielichów, no to może być oczywiście zakochanie, tak? Jakaś nowa relacja, taka świeża, jeszcze nie miłość może po grób, ale już taka naprawdę świeża, fajna, emocjonalna relacja. Jeżeli jesteście już w związku lub w małżeństwie, to może się okazać, że odnawia się tutaj ta relacja, na przykład dla niektórych z Was za sprawą dziecka waszego, tak? Może tak być. Szansa i zagrożenie. Macie trójkę kielichów. Trójka kielichów mówi o zabawie, o przyjęciach, o fetach, także uważajcie, jeżeli imprezujecie, żeby nie pić i nie jeść za dużo. A jeżeli tak jakby spojrzeć na tą pozytywną stronę, możecie dużo czasu spędzać ze znajomymi, z rodziną, no mieć taki pozytywny naprawdę czas dla Was, dużo zabawy, dużo lekkości, dużo radości. Po tym czasie takim dość trudnym będzie dla Was takie jakby chwila wytchnienia.
Macie dużo tych kart ziemskich, także dużo możecie się skupiać na pracy i te tak jakby trudne momenty emocjonalne mogą Wam dać tak jakby fory w pracy, bo skupicie się na tej pracy i z pazia denarów, rycerza denarów przechodzicie w królową denarów, czyli macie tak naprawdę wzrost też w sferze materialnej, ale po prostu takie wewnętrzne być może uziemienie. Stajecie się bardziej tacy poważni, tak? Stajecie na nogi, stajecie stabilnie i robicie to chyba świadomie, tak? Mam wrażenie, że ruszacie po nowe. Jeżeli nie w sytuacji tak naprawdę emocjonalnej, bo być może emocjonalnie jeszcze nie do końca tutaj się z czegoś wyleczyliście, natomiast na pewno odchodzicie już od tego, zaczynacie robić jakieś duże postępy i iść w nowym kierunku, natomiast to wpłynie na Waszą kondycję również finansową, zawodową, ale też po prostu na takie poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji, bo tutaj już byliście zmęczeni i nie do końca wiedzieliście, co się może wydarzyć albo jak Wy to zniesiecie, a tutaj już macie naprawdę fajną energię Królowej Denarów. Dla panów może oczywiście być kobieta spod znaku ziemskiego się pojawić lub jest, która będzie tak jakby istotna w tym miesiącu. No i to niewątpliwie, myślę, prowadzi do sukcesu, bo jednak pojawiła się ta szóstka buław, a szóstka buław mówi o zwycięstwie, tak? Mówi też o podróży, także niektórzy z Was mogą gdzieś wyjechać w tym miesiącu albo no, w jakąś krótką podróż, to może nie być jakaś bardzo długa wycieczka, natomiast jakiś tam wypad za miasto czy jakiś city break może się zdarzyć. Może być tak, że na wyjeździe też poznacie kogoś takiego zupełnie nowego, ale to była zupełnie, zupełnie nowa osoba, której Wy jeszcze absolutnie nie znacie. Jeżeli są tutaj osoby zranione, takie, które w przeszłości miały dość trudną sytuację, mogły też mieć trudną sytuację związaną jakoś z dziećmi i na przykład dzieci sprawiały dużo problemów i no, łamały serce, to mam wrażenie, że to się zakończy i przyjdzie tak jakby polepszenie tej całej sytuacji, już nie będzie między Wami takiego napięcia, nie będzie tego żalu, tylko tutaj nowe pokłady tej pozytywnej energii się wyłaniają. Macie dużo, dużo nowości tutaj nadchodzi, macie dwie karty koło siebie, nowych początków, tutaj zakończanie pewnych rzeczy i otwierają się dla Was nowe, nowe drzwi. Podejdźcie do tego z luzem, z entuzjazmem. Jeżeli macie jakąś nową osobę, ale troszeczkę patrzycie na nią przez pryzmat tego, co się wydarzyło wcześniej, no to tak jakby patrzyłabym na to też z takim przymrużeniem oka na te swoje żale, bo wiadomo, że nasz mózg jest tak skonstruowany, że niektóre rzeczy po prostu uwyolbrzymia, żeby nas chronić, a czasem jest zupełnie irracjonalne.
Może być też tak, że niektórzy z Was rozstali się z poprzednim być może partnerem, bo była jakaś sytuacja trzeciej osoby, bo tutaj jednak ta trójka kielichów jest. No i dla niektórych też, tu mam trójkę kielichów i kartę mocy. Uważajcie niektórzy z Was na nową osobę, z którą się spotykacie, bo ta osoba być może zainteresowana jest jedynie jakimś kontaktem fizycznym, niewykluczone, że też ma już partnera i partnerkę i byście byli w sytuacji takiego piątego koła uwozu, tak? Byście byli trzecią osobą. Tutaj mam tą królową denarów. Królowa denarów może oznaczać żonę, także no, dla niektórych z Was jak najbardziej może to oznaczać, że spotkacie jakąś osobę nową, natomiast potem może się okazać, że ta osoba jednak jest dla Was nie do końca dostępna, tak? No bo już ma rodzinę, może mieć również dzieci, może mieć żonę, dzieci, rodzinę lub partnerkę. I no też może przez to się odwrócicie od tej osoby lub się odwracacie. Dobrze, a ja sprawdzę jeszcze karty anielskie, co mają nam do powiedzenia. Może coś podpowiedzą, może coś nowego, może coś potwierdzą, czemuś zaprzeczą. Może jakiś przekaz dla osób, które jeszcze nic dla siebie nie znalazły. Zobaczymy, co tutaj w kartach anielskich się wyłania. No i też pamiętajcie, żeby metodycznie, powoli do celu, bo macie dużo tych kart denarowych, także docencie tą energię denarów, która daje stabilizację i taką pewność. Stawiajcie pewne kroki przemyślane, powoli, ale konsekwentnie. No i sprawdźmy, co jeszcze tu anioły mają do powiedzenia. Nowa miłość. No widzicie, tak jak powiedziałam, no dużo tu jest tych kart nowości i podejmij działanie. Jak najbardziej. Myślę, że to jest potwierdzenie już tylko tego, co ja wcześniej Wam tutaj nakreśliłam. Nowa miłość, tak jak powiedziałam, dla osób, które są samotne lub się z kimś rozstały, może być zupełnie nowa osoba do Was przyjść. Natomiast trzeba wyjść do ludzi, trzeba na przykład wyjść na imprezę, zacząć coś robić, nie wiem, fajnie się ubrać, poczuć się znów seksownie, żeby tutaj zapomnieć już o tych bólach, odwrócić się od tego plecami, iść do przodu, bo czeka na Was nowe uczucie. Dla osób, które już są tak jakby w związku i w tym związku na przykład no coś było nie tak, ale jeszcze bez dramatu, no to może przyjść oczywiście odnowienie tego uczucia romantycznego. Będzie dla Was również wskazane no jakieś wyjście na przykład gdzieś razem, jakaś impreza lub poczucie się takim dzieckiem, głupcem, zrobienie razem czegoś nowego. Zapomnijcie o tych jakichś tam niesnaskach, jakie między Wami były, jeżeli to nie były jakieś bardzo poważne, tak, sprawy oczywiście. Mówię o takich osobach, które mają takie przejściowe jakieś problemy, bo tutaj te przejściowe problemy jak najbardziej mogą się mogą się rozwiązać. Tylko podejmijcie działanie, tak? Macie tu wspaniałą kartę, zróbcie coś. Wyjdźcie gdzieś, umówcie się na randkę, na kolację, a pospędzajcie trochę czasu ze sobą, tak jakby odnówcie romans, tak jak to było na początku między Wami, bo może tego zapomnieliście i zaczynaliście już być troszeczkę zmęczeni, a wystarczy lekkiej, świeżej energii dodać związkowi, żeby już było między Wami lepiej i sytuacja mogła się stabilizować. No dobrze, kochane strzelce, dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie mojego czytania. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku, wspaniałego stycznia i do usłyszenia za miesiąc.